Salut kurwancka. Teraz tak, nagramy sobie odcineczek specjalny. Mam wam dużo do powiedzenia. I tutaj, żeby nie przedłużając, od razu będę zaczynał. Na początek chciałbym wam wszystkim podziękować za te 10 tysięcy subskrypcji, bo to jest dzięki wam. Wy jesteście widzami, wy udostępniacie filmy, oglądacie. Widzów jest coraz więcej, z czego się bardzo cieszę. Nie bez przyczyny przyjechałem sobie na Jawce, bo w sumie tak mówiąc na Jawie KTM-ie powstał głównie ten kanał od początku do tego momentu. On się opierał głównie na Jawce, bo najwięcej filmów chyba było z Jawką. Z tej okazji, że wpadło 10 tysięcy subów, mam wam do rozdania bardzo dużo naklejek. No jest ich chyba około 100. Są starsze, nowsze. Tak przypuszczam, że jest ich około 100. I zrobimy sobie od razu konkursik na te naklejeczki. Konkurs będzie polegał na takiej zasadzie, że 10 osób, które będą miały najwięcej polubień w komentarzu. Oczywiście to jest pod tym filmem na YouTubie. Wybierę 10 osób, które będą miały najwięcej polubień. Potem się skontaktujecie ze mną przez Facebooka. Tam wyślecie mi adresy. Ogólnie, że wpadło 10 tysięcy subów, chciałbym coś zrobić dla tego motorka, czyli dla Jaweczki. Wpadłem na pomysł, żeby ją troszkę odremontować. Nie będzie to full remont generalny, ale i tak muszę w silniku wymienić wybierak prawdopodobnie, bo wyskakują biegi. Więc jeżeli będę miał ściągnięty silnik, przy okazji bym ściągnął resztę części z ramy. I teraz jest taka do Was prośba lub to jest pytanie. Jeżeli bym zorganizował taką zrzutkę na na przykład dwie stówy, dwie, trzy stówy, na którą moglibyście wpłacać jakieś pieniążki. Wystarczyłoby, że wpłaciłoby 300 osób po złotówce, no i uzbiera się kwota 300 zł. Za tą kwotę, którą bym uzbierał, w planach bym miał kupić lakier na ramę, lakier na bak i inne elementy ogólnie tutaj w tym motorku. Dwa kolory, pomarańczowy i czarny, lakier bezbarwny i baza. To dużo nie będzie kosztować, ale odświeżę ten motorek, zrobię to tak jak ma być. Będzie malowane pistoletem, jeżeli do tego dojdzie oczywiście. Nowe manetki mam już kupione, nowy rolgaz, jeszcze nakładki na szprychy mam kupione pomarańczowe. No i ogólnie tak by się to opierało, nie? Czarno-pomarańczowy motorek. Może pomyślicie, że zdzieram z Was pieniądze. Dobra, możecie tak myśleć, ale to jest tak, to jest zrobione tak na próbę.
Żeby sprawdzić, czy ogólnie Wam się podoba kanał, czy lubicie mnie oglądać. No jeżeli uzbiera się taka kwota, to oczywiście robimy remoncik. To, co zostanie, to w ten motorek akurat włożę pieniądze. Jeżeli braknie, dołożę z kieszeni. Co jeszcze Wam powiem, jak zauważyliście, pokazałem Wam mój ryj, brzydki ryj. Miałem Wam dużo do powiedzenia, ale to jak zwykle tak wychodzi, że zacznę nagrywać i że brakuje pomysłu. Zmiany na kanale to już w innym odcinku Wam opowiem, bo też będzie osobny filmik i też chwilę o nim opowiem, dlatego że mam Wam dużo informacji do przekazania. Mam nadzieję, że ten filmik nie będzie długi. Postaram się go skrócić jak tylko będę mógł. Około 7-8 minut do 10 maksymalnie myślę, że się wyrobię. Chciałem Wam po prostu przekazać najważniejsze informacje, podziękować za 10 tysięcy widzów. Mam nadzieję, że się będziemy rozwijać coraz szybciej. No i ogólnie to był taki mój cel, żeby w 2018 roku dobić tych 10 tysięcy widzów. Udało mi się to w sierpniu, na początku sierpnia, więc jestem bardzo zadowolony. Plan był, żeby do grudnia uzbierać 10 tysięcy widzów, ale jak widzicie, udało się wcześniej. I tak, do tej pory, co były dodawane filmy na kanał, tych filmów było około 14, tak jak sobie policzyłem na szybkiego. One były dodane co tydzień, co 2 tygodnie na YouTube'a i one były nagrywane na przełomie maja i czerwca. Niektóre filmiki były nawet wcześniej nagrane, tych już nie biorę pod uwagę. Jak niektórzy wiedzą, byłem za granicą, wróciłem tydzień temu i ten filmik, który teraz nagrywam i od tego filmiku, które filmy będą nagrywane, będą już aktualne. Będziecie wiedzieli, co się dzieje na bieżąco. No jak widzicie, nagrywam sobie w takim miejscu koło krzaków. Znalazłem to sobie takie miejsce, żeby po prostu w spokoju nagrać jakiś odcinek, bo zbierałem się do tego odcinka przez dłuższy czas, ale w końcu się zebrałem. Po prostu nie miałem na to czasu, ale teraz już ogarnąłem w miarę swoje sprawy i postaram się w miarę regularnie nagrywać te filmy. Aha, jeszcze czas, ile daję na konkurs. Niech będzie, że filmik wrzucę 23 sierpnia, tak przypuszczam, 23, 24 sierpnia. No niech będzie do 31 sierpnia koniec konkursu. Ogłoszę wyniki na Facebooku. No i resztę to musicie pisać mi w prywatnej wiadomości na Facebooku. To był mój pierwszy odcinek nagrywany po 3 miesiącach, więc taki trochę może być niedojebany, bo nie nagrywałem dawno i mogłem wypaść z formy. No ale to się musicie przyzwyczaić, bo Bo będzie lepiej, no. Mam nadzieję, że wszystko słychać i widać. Nie przedłużając, kończę filmik. Trzymajcie się i oczywiście do następnego razu. Na razie, hej. Oryginalna czapka z KTM-a. A jak?